Czy samodyscyplina jest przydatna do osiągania celów? Moim zdaniem jest kluczowa. A jak najłatwiej wyćwiczyć dyscyplinę i mieć dużą konsekwencję? Przez wprowadzanie nawyków behawioralnych. Zapraszam Cię tym samym na moją prelekcję o dyscyplinie i o nawykach behawioralnych. Tutaj na WSB Meritum dowiesz się, w jaki sposób zwiększać swoją siłę woli i być osobą konsekwentną, jak zmniejszyć swoją prokrastynację, jak zmniejszyć odkładanie rzeczy na ostatnią chwilę. Jestem trenerem Fundacji na Rzecz Rozwoju Talentów i od 6 lat zajmuję się wprowadzaniem nawyków behawioralnych do życia innych osób. I chciałbym przedstawić Tobie naukowe badania, naukowe dowody na to, najświeższe badania o budowie mózgu i o tym, w jaki sposób za pomocą psychologicznych metod można zwiększyć swoją dyscyplinę. Tym samym zapraszam Ciebie w czwartek, 20 czerwca o 14:30, przyjdź 15 minut wcześniej, 14:15 do auli sali A002, do budynku A na WSB Merito w Gdańsku. Aby zapewnić, że każda osoba, która przyjdzie, wyniesie wartościową wiedzę dla siebie, po prelekcji jest przygotowany długi panel pytań i odpowiedzi, więc będzie można doprecyzować wszelkie informacje i także uzyskać odpowiedzi na Ciebie nurtujące pytania. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzięki za wysłuchanie. Adam Szafrański.